Czas i po prostu sam nie wiedziałeś, kiedy po prostu przyszło to, że po prostu już jesteś w Białymstoku.
No tak, no właśnie, Major, ja chciałem ci powiedzieć, bo ja cię znam z tej strony, bo widzowie cię nie znają z tej strony. Znam cię z tej strony, że żeśmy na Mazurach byli, że żeśmy nad jeziorami siedzieli i tak dalej. My żeśmy ze sobą rozmawiali, bo widzowie, wiesz, nie znają cię.
No i też tych...
Ale Major, powiem ci taką, powiedz tak, przy widzach, bo tu jest 330 osób.
Dobra.
Powiedz mi tak, no między...
O, coraz więcej. Pozdrawiam wszystkich twoich widzów.
A, właśnie ja tam wczoraj napisałem takiego donata, żebyś wpłacił trochę pieniędzy na Się Pomaga, bo ja prowadzę zbiórki Się Pomaga. Jakbyś tam weszedł na mój kanał i pod moim filmem zobaczył, tam jest link, jakbyś mógł wpłacić z 50 zł, to by było dobrze. Mógłbyś?
Ale ja nie mogę przez komórkę tego zrobić.
A, dobra, dobra, to jakoś tam to damy radę. Dobra, a czy mógłbyś na przykład, jak będziesz prowadził lajta, powiedzieć, że mam takie zbiórki na Się Pomaga i zaprosić widzów, żeby mi wpłacali pieniądze na Się Pomaga?
No pewnie, że mogę.
Dobra, to fajnie. To jakbyś miał lajta, to powiedz widzom, że tak zareklamuj mój kanał. Dobra.
Ale ty narobiłeś wtedy komedii. <laughs> Usiadłeś, a teraz chociaż trzeźwy jesteś. Usiadłeś, byłeś nawalony i powiedziałeś, o, my tu, major tutaj w Warszawie biuro otworzy. <laughs> Ale jak ja cię ogółem dowiedziałem się, później do mnie dzwonili całe te, to po prostu uśmiałem się, że dobry numer ty zrobiłeś.
<laughs> Ale zobacz. Ale widziałeś jak złapali wszyscy? Widziałeś, jak złapali wszyscy temat?
No i zaczęli po prostu szukać całe te, gdzie to będzie on miał.
<laughs> A wiesz, Major, że ja przygotowałem jednak to biuro w Warszawie dla ciebie.
No ja wiem, ale pewne rzeczy po prostu nie wyszły.
No, no dobra. No. Pewne rzeczy są między nami, no.
To, że... O właśnie, to co rozmawiamy, osobiście sam widziałeś i jakie ogółem tematy rozmawialiśmy.
No. Tak.
Nie było takiego czegoś, że tutaj po prostu na jakiejś wizji czy coś, po prostu ja coś powiedziałem, czy źle coś powiedziałem. Ja zawsze dobrze mówię.
Major, dobrze, dobrze, Major. A teraz taka sytuacja. Czy na przykład możesz mi obiecać, że w trakcie, kiedy ja będę tutaj dopinał te sprawy związane z naszym wspólnym interesem, to będzie wszystko ok, nigdzie tam gdzieś nie pójdziesz?
Tak, już ja zrobiłem po prostu ten wypad zrobiłem.
No ja wiem, w związku z tym, żeby cię zbadali, no.
O kurde, fajnie. Krew, ja mam badania całe, trzymam i po prostu sam, jak kiedyś nie, po prostu zobaczymy się, wezmę te badania, sam zobaczysz, powiesz, kurwa, jakie ty masz badania zajebiste.
Nie, no ja wiem, że ty jesteś zdrowy chłopak, tylko po prostu... Dobra, no to dobry sposób. Powiem ci, że dobry sposób. Myślę, że większość widzów na to by nie wpadło, żeby w ten sposób właśnie, no.
No właśnie.
Bo ja ci powiem, trzeba się zapisywać, trzeba zapisywać się w kolejkę, całe te, a jest po prostu, ja mam normalny stan, normalnie chodzę, wszystko normalnie wypowiadam się i po prostu chciałem zbadać swój organizm, bo tyle czasu, przez rok czasu, zobacz, ten wirus jest i po prostu zbadać, czy mi coś zaatakowało.
No. Tak.
A ja jeszcze do tej pory jeszcze żadnej grypy nie miałem. <laughs>
No właśnie ja się też dziwię, że major, cholera jasna, tam chodzisz po mieście i tak dalej, zobacz, i nawet nie złapałeś tego wirusa. To ja powiem ci, major, między nami, to ja myślę, że ten wirus to jest pic na wodę fotomontaż.
No to chyba kto ma słaby organizm i nagrzeszył chyba na ziemi, to wtedy zabiera tam człowiek na górę, żeby odpotował.
No właśnie, a powiedz mi jeszcze, major, bo tak, to już mamy uzgodnione, że wszystko, ja myślę, że w następnym tygodniu, może, powiem, może jutro podjechałbym do ciebie i byśmy pogadali tak między sobą, co?
A jutro?
No, jutro, pojutrze, kiedy byś miał czas wolny, żebym, no.
Jego może w poniedziałek albo we wtorek.
Dobra, dobra, major, to robimy tak jak wspólnicy. Umawiamy się w poniedziałek albo we wtorek, tak.
O właśnie. No, masz Białostockiego majora wspólnika <laughs> teraz.
No, słuchaj, ja ci powiem jedną rzecz. Ja cię znam dobrze i ja wiem, z kim się robi dobre interesy, no.
Sam chyba usłyszałeś, że ja nie zrobiłem, o, dla Krzyśka dzisiaj będzie pilniarka, to ogółem postanowiłem, tam krzyczał, nie ma pieniędzy, wyjmę z portfela 100 zł, pilniarka przyjdzie, go opatrunek mu zrobi i go umyje.
No właśnie, a powiedz mi, major, bo jeszcze tak między nami, bo ten Krzysiek nie chce ze mną rozmawiać, wiesz, ja dzwoniłem do niego, żeby mu złożyć życzenia i w ogóle nie chciał ze mną rozmawiać, jak miał urodziny. Powiedz mi, czemu on mnie tak nie lubi?
Nie, teraz ja wiem,
Czemu on mnie tak nie lubi?
<laughs> ja nie wiem, a co. <laughs> Moja głowa jest inna, jego głowa też jest inna.
A. No tak, tak.
Ja ogółem myślę w taki sposób, że po prostu ja coś to zrobiłem. Pewne rzeczy mi nie wyszło, że dostałem bana, ale teraz ja 8000 subskrypcji przekroczyłem.
No tak, tak, tak. No lecisz, lecisz.
Będzie tak i po prostu będzie to szło, będę nagrywał filmy, lajty będę robił i to w ciągu 2-3 miesięcy nawrócę.
Odrobisz, odrobisz, to ja wiem o tym, że odrobisz. Słuchaj, major, dobra, to... No.
A sam widzisz, że ogółem inteligentną jakąś osobą jestem, że ludzie chcą mnie oglądać. Nie byle kto ogląda mnie.
Nie no, oczywiście zresztą na streamach widać po tym, jak ci ludzie wpłacają pieniążki i ile ludzi cię ogląda, to przecież idiota by cię nie oglądał, nie?
No, teraz mnie oglądało 1300 osób.
No to kurde, no to słuchaj, to ja bym sobie tego życzył, żeby mnie tyle osób oglądało, no.
A jak ja lajta robiłem na Sylwestra, to 5000 osób mnie oglądało. <laughs>
Ty, bo słuchaj, bo wiesz co, Major, ja zauważyłem, że nawet jak cię nie ma na streamie, to też ludzie ci wpłacają pieniądze, no.
To ja wiem o tym.
No. To słuchaj, to masz o tyle dobrą sytuację, że nawet możesz normalnie odpalić streama i w ogóle tam nie być i ja widzę to, no, że możesz tam nie być i no.
<laughs>
No.
No, ogólnie bardzo dziękuję, że zadzwoniłeś, że mogłem wypowiedzieć się na twoim kanale, że coś też robisz, coś prowadzisz, do czegoś dążysz w swoim życiu i po prostu jest super, jest cudownie.
No tak. Ja też na swoim kanale właśnie chciałem ci powiedzieć, że bardzo cię szanuję, Major, i że w ogóle, jak to mój wuj Stefan mówił, że komar między nami chuja nie wsadzi,
<laughs>
<laughs> więc na pewno będziemy jeszcze nie raz tutaj zadziwiać ten internet, no.
No właśnie też nagrywałem film też i właśnie widziałem też Fazi, co był w Krakowie, to też po prostu z kimś się wypowiadał i po prostu mówił, bardzo dobrze wygląda Fazi i po prostu jego serdecznie też pozdrawiam.
Fajnie, bo moim pragnieniem jest poznać Faziego, ja z Krzyśkiem, tym Kozanostrą, który tam z brodą był, pamiętasz, ze mną?
A ja wiem, ja ostatnio go pozdrawiałem, o naprawdę to jest major, ja pisałem z nim, jak on lajta robił.
A Major, czy jakbym na przykład przyjechał we wtorek czy w środę do ciebie, to moglibyśmy przyjechać do Warszawy i z Krzyśkiem Kozanostrą zrobić wspólnego rajta?
O, no pewnie, że tak.
Zgodziłbyś się na to?
Pewnie.
No to jesteśmy umówieni w takim razie, że... Bo Krzysiek Kozanostra, jak z nim rozmawiałem, to powiedział, że zaprasza nas serdecznie.
No, o super. Jak widziałem, fajnie, <laughs> brudka, całe te, a łysy.
Ty, podpalimy mu tą brodę, jak przyjdzie.
<laughs> Ej.
<laughs>
<laughs> A jak nie, ja wiem, co zrobimy.
No.
Weźmiemy takie te workoczyki, takie te porobimy i na supełki pozawiązujemy.
<laughs> Ale najpierw musimy go spić alkoholem.
<laughs> Ale nie wiem, czy on pije.
No, pije, nie pije, ale tam mu coś podlejemy.
<laughs>
No to dobra, to w takim razie ja załatwiam z Kozanostrą wspólnego lajta i przyjadę po ciebie i podjedziemy. Tylko że musisz tam z Krzyśkiem załatwić, żeby on tam, kurwa, na policję nie zgłaszał tego, no.
O, jest.
No to coś się zrobi.
No bo...
Ale zobacz, policja się śmiała, bo ja wyjeżdżałem z Białegostoku na Sylwestra, a on dzwonił i pojechał ogółem taksówką na policję, a policja zaczęła się śmiać i powiedziała, że o, major mógł pojechać na Sylwestra. On wyjechał z rana i nic tam nie narobiłem, nic nie rozrabiałem, tylko po prostu wszystko spokojnie się działo.
No dobra, major, to w takim razie robimy tak. Ja tutaj załatwiam z Krzyśkiem termin tego. We wtorek albo w poniedziałek jeszcze do ciebie zadzwonię, uzgodnię, kiedy się możemy spotkać.
Dobra.